Piłkarki ręczne Olimpii Beskidu Gór Stal Nowy Sącz pokonały trzydzieści dwa do dwudziestu trzech A Z S A W F Warszawa. Był to drugi mecz fazy play-off grupy B pierwszej ligi. Spotkanie nie było porywającym widowiskiem. Pierwszy gol padł dopiero po pięciu minutach gry. Zawodniczki z Nowego Sącza uzyskały przewagę, która w miarę upływu czasu rosła. Dużą skutecznością wykazywała się Wiktoria Panasiuk, autorka pięciu goli w pierwszej części. Pochwalić należy też bramkarkę Katarzynę Łakomską, która celnymi i długimi wyrzutami uruchamiała szybkie akcje swojego zespołu. Po trzydziestu minutach gospodynie prowadziły piętnaście do siedmiu. W drugiej połowie na parkiecie pojawiły się zawodniczki rezerwowe, między innymi bramkarka Magdalena Lorek. Gra była bardziej wyrównana, a Olimpii Beskidowi momentami ciężko było przedrzeć się przez obronę akademiczek. Brakowało też skuteczności. Mimo wszystko przewagę udało się utrzymać i ostatecznie zwyciężyć trzydzieści dwa do dwudziestu trzech.
Najważniejsze dla nas było dzisiaj zwycięstwo i dziewczyny wiedziały, że ten mecz trzeba wygrać po to, żeby już być pewnym tego przynajmniej drugiego miejsca i mieć już spokojne myślenie o przygotowywaniu się do walki z, z grupą A. Pewne warianty, które dzisiaj na siłę w pewnym sensie grałyśmy, nie do końca jeszcze nam wychodzą, a są to warianty, które już przygotowujemy na kolejne spotkania. Może dlatego w tym ataku pozycyjnym tak dzisiaj nie wszystko układało się do końca po, po naszej myśli, ale myślę, że to będzie procentowało w kolejnych meczach, kiedy ta obrona będzie troszkę inna. No, warszawianki zaskoczyły nas wysoką, taką bardzo agresywną obroną, ale myślę, że to też zderzenie się z tą obroną dzisiaj będzie procentowało tym, że gdyby się pojawiła taka sytuacja w innych meczach, będzie nam już łatwiej.
Po kontuzji do składu powróciła skrzydłowa Marzena Polanowska, która zdobyła w tym meczu trzy bramki.
Grało mi się bardzo dobrze. Cieszę się, że mogłam pomóc dziewczynom po takiej przerwie. Nie, nie grałam w sumie w czterech meczach, miałam lekki uraz kolana, ale wszystko jest w porządku i cieszę się, że moja postawa była, myślę, że była dobra. Dobrze zagrałam w obronie, no, miałam te dwa przejścia, ale te swoje bramki rzuciłam, także jestem z siebie zadowolona.
Do postawy drużyny można by się troszeczkę przy-, przyczepić, co prawda zwycięstwo dziewięcioma bramkami, ale momentami ta gra nie wyglądała najlepiej.
No, brakowało nam skuteczności, takiej waleczności na pewno nie staraliśmy się walczyć, tak samo jak Warszawa. No, dużo było błędów przede wszystkim technicznych, jakichś wejść, nie wejść, yy, przejścia, dużo nieskutecznych rzutów było. No, najważniejsze, że wygrałyśmy, teraz trzeba będzie ćwiczyć cały tydzień, no nie tylko tydzień, tylko dwa tygodnie przed meczem następnym, nad właśnie nad skutecznością, nad, żeby wszystkie zagrywki nam wychodziły, bo niestety dużo było takich akcji przerywanych, nie mogłyśmy za bardzo poćwiczyć wszystkich zagrywek, ale no mówię, wygrana cieszy, oby tak dalej.
Kolejny mecz, tym razem na wyjeździe z S P R M Olkusz, rozegrany zostanie siedemnastego marca.
Będziemy od wtorku już trenować i przygotowywać taką już szczegółową taktykę na to spotkanie. Myślę, że dużo będziemy pracować nad atakiem pozycyjnym, bo atak szybki, jak było widać dzisiaj, wychodzi nam już nieźle. Myślę, że jeszcze pewne warianty obrony innej niż na dzisiejszym spotkaniu są do zrealizowania takiego szczegółowego i będzie dobrze.
Sądeczanki mają już zapewniony awans do baraży, w których zmierzą się po dwie najlepsze drużyny grup A i B pierwszej ligi. Wtedy też rozstrzygnie się, kto awansuje do Superligi.